Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest.
Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na tutorial tego oto makijażu. To jest taki jesienny, fioletowo-wrzosowy look. Ostatnio pokazałam Wam się na Instagramie właśnie na relacji w tym oto makijażu, gdy szykowałam się na wesele. Wprawdzie ten makijaż miał troszeczkę inne usta, tutaj były usta nudziakowe. Dzisiaj postanowiłam troszeczkę koloru dodać do tego makijażu, jest jesień, więc dlaczego nie korzystać z takich mocniejszych szminek? Wydaje mi się, że tutaj też super pasuje ta pomadka. W tym makijażu użyję m.in. cienia w płynie od Glam Shopu oraz palety Kwitnąca Wiśnia. Będzie też cała masa innych kosmetyków polskich, a także zagranicznych. Także jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką filmu, to oczywiście zachęcam Was do oglądania dalej. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach i przechodzimy oczywiście do tutorialu makijażu. Zacznę sobie makijaż od wykończenia brwi i tutaj użyję takiego wosku do brwi marki Zola. Ostatnio odkryłam ten wosk na szkoleniu z brwi, w którym brałam właśnie udział. Przyznam się Wam, że na klientkach sprawdzi się na pewno super, ponieważ jest to duża pojemność, natomiast na własny użytek no, może być trochę zbyt duże, ale fantastycznie utrzymuje brwi w ryzach i nic się nie dzieje przez cały dzień, więc ekstra. Jeśli tylko będziecie miały okazję, to serdecznie Wam polecam przetestować. Jeśli macie zwłaszcza ciężkie i trudne brwi, to myślę, że fajnie się może sprawdzić. I teraz po nałożeniu tego wosku ja zazwyczaj czekam chwilę, ponieważ tuż po nałożeniu te brwi są takie mokre, troszeczkę muszą przeschnąć i dopiero wtedy przechodzę do nakładania kredki, cieni lub pomady. Więc w międzyczasie po prostu nałożę sobie bazę pod krem BB taką rozświetlającą. To jest BB Boomer od Misshy. Ja już mam ten produkt od jakiegoś czasu i on bardzo fajnie rozświetla buzię, fajnie się sprawdza pod kremami BB, nie tylko tymi z Misshy, choć dzisiaj będę używać takiego kremu BB. Muszę Wam pokazać taki jeden krem, który używam w ostatnim czasie, bo wygląda przepięknie na skórze. Także nakładam sobie tą bazę. Ona ma przepiękny zapach, taki powiedziałabym drogeryjny, jak kosmetyki kiedyś miały. Jeden taki konkretny zapach, ja to trochę nazywam takim babcinym zapachem. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi się kojarzy. I skóra tuż po nałożeniu tej bazy pod kremem BB jest taka przyjemnie wygładzona, gładka, miła w dotyku, no i delikatnie rozświetlona, więc idealnie pod produkty właśnie na przykład matujące, kiedy chcecie dodać odrobinę lekkości do podkładu. Ja w dniu dzisiejszym użyję sobie kremu BB od Misshy, ale to jest krem, który odkryłam całkiem niedawno, bo wszyscy znają tą czerwoną wersję, która jest tam bardzo popularna w internecie. To jest zdecydowanie moje odkrycie ostatnich czasów. Przepięknie wygładza, przepięknie wygląda na skórze, także bardzo serdecznie Wam polecam. Zresztą zaraz zobaczcie, jak wygląda na skórze. Ja mam odcień 23 i to jest chyba najciemniejszy odcień, jaki możecie dostać w Kontigo, bo tam kupiłam ten krem. Natomiast troszeczkę może jest dla mnie zbyt jasny. Krem jest dwukolorowy, są tutaj takie pasma, wyraźnie jest kolor brązowy i biały i on w trakcie wyciskania, kiedy naciskamy pompkę, miesza się lekko ze sobą, natomiast na dłoni też czy na skórze jeszcze lepiej go możecie rozprowadzić tak, żeby dał Wam równomiernie krycie. No i zaraz zobaczcie, jak on wygląda, bo wygląda naprawdę przepięknie. Można go rozprowadzić oczywiście palcami, natomiast ja zrobię to dzisiaj gąbeczką. Po prostu wklepuję sobie delikatnie ten krem. Chociaż powiem Wam, że teraz patrzę, że kolor jest idealny. W lecie był dla mnie za jasny, więc musiałam go na chwilę odstawić. Natomiast teraz widzę, że wygląda bardzo dobrze. Nałożyłam jedną warstwę tego kremu i jak widzicie, skóra prezentuje się naprawdę przepięknie. W zasadzie przy jednej warstwie ten krem fajnie wyrównał niedoskonałości, natomiast ja odrobinę sobie nałożę tutaj na czoło, ponieważ no, ostatnio jakoś tak testuję sporo kosmetyków i myślę, że od tego gdzieś tam mi wyskoczyło. Nałożyłam jedną warstwę i krem wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. W zasadzie jakieś małe niedoskonałości, które mam na twarzy, zostały przykryte, także super. Zobaczcie, jak pięknie wygląda skóra. Moim zdaniem jest taka wygładzona. No, wygląda naprawdę super, także ja bardzo lubię używać tego kremu i serdecznie Wam polecam, jeśli jeszcze nie miałyście okazji go używać. Jest to krem godny przetestowania. Jeśli chodzi o korektory, tutaj nic nowego Wam nie pokażę. Ten korektor Fenty testuję, nadal używam, sprawdzam go i użyję go też w dzisiejszym makijażu. Ostatnio pojawiło się kilka pytań odnośnie gąbeczki, której używałam, właśnie tej. Jest to gąbeczka Boho Beauty w takim liliowym kolorze. To była chyba jakaś kolekcja wiosenna na Wielkanoc, z tego co pamiętam. Ja te gąbeczki kupiłam sobie w takim zestawie na targach, to Wam albo widziałyście, albo dopiero Wam pokażę w filmiku z zakupami z targów, bo nie wiem, który film pojawi się pierwszy, bo po tym makijażu będę go nagrywać, także jeśli już widziałyście, to widziałyście, że to są gąbki Boho Beauty, jeśli nie, to Wam tutaj zdradzę, że to jest gąbka Boho Beauty.
Pięknie wygląda ten korektor. Ja naprawdę coraz bardziej go lubię. Także jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Teraz przejdę sobie do nałożenia cieni. Dzisiaj akurat zdecyduję się na cienie. I to jest nowość, te cienie od Glam Shopu. Ja mam tutaj odcień 3 i on jest bardzo fajny. Przyznam Wam, że używam na klientkach też tego produktu i sprawdza się bardzo fajnie, aż klientki do mnie piszą. Na klientkach używałam póki co dwójki, jest troszkę jaśniejsza, ale u siebie użyję tej ciemniejszej wersji. Cienie się fajnie rozprowadzają, długo zostają na brwiach, na skórze właściwie. I jest to naprawdę godny uwagi produkt, jeśli lubicie takie naturalne wykończenie. Zrobiona brew i niezrobiona. Widzicie, jak szybciutko? Także serdecznie Wam polecam cienie do brwi, pracuje się z nim naprawdę ekstra. Brwi wykończone, to teraz przejdę do nałożenia pudru Paese pod oko. Bardzo się z nim polubiłam i używam go właściwie przy każdej okazji, kiedy się maluję. Także świetnie mi się sprawdza. Całą twarz wykończę sobie tą paletą Hourglass, której używałam pierwszy raz w teście z nowościami i od tamtego czasu używam jej troszeczkę na innych podkładach, na innych produktach, bez żadnych mokrych produktów pod spodem i muszę Wam przyznać, że bardzo dobrze mi się sprawdza. Do pudru z tej palety używam po prostu takiego pędzla, który jest bardziej rozłożysty i omiatam nim całą twarz. Nie nadaje się ten puder zdecydowanie do nakładania takim zbitym, małym pędzlem, ponieważ wtedy może wyglądać plamiście na twarzy. I też bardzo lubię używać tego pudru ogólnie jako rozświetlacza, aczkolwiek powiem Wam, że nie jest to jakiś mój ulubiony produkt, jeśli chodzi o wykończenie twarzy. Ten puder jest trochę zbyt ciemny. Bronzer też z palety Hourglass. Tutaj cały pędzel jest w tym, bo dzisiaj rano też robiłam jakiś makijaż, więc z góry Was za to przepraszam. Nałożę róż z tej palety, ale wymieszam sobie te dwa tutaj i rozrobię sobie na dłoni, tak żeby nie przenieść za dużo pigmentu, bo one są naprawdę mocne. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to użyję tego z Wibo, z tej najnowszej kolekcji. Jeśli ktoś nie widział testu, to odsyłam Was oczywiście. Ten rozświetlacz jest chłodny, ale ja go testuję, bo powiem Wam, że nadaje takiej świeżości w makijażu. I jakoś tak ostatnio właśnie po niego sięgam, jak robię jakiś makijaż.
Przechodzę do makijażu oka. Moją bazą będzie dzisiaj korektor Born This Way od Too Faced. Tu akurat mam odcień Swan. Nakładam sobie od razu na obie powieki, ponieważ on nie zastyga na wiór. Nie boję się, że coś tam będzie za sucho. W sumie podczas pracy cały czas jak nakładam cień jest taki plastyczny, także dopóki oczywiście nie przykryję go jakimiś innymi cieniami. Także ja go lubię właśnie jako bazę. No i mam sprawdzone pod tym makijażem, że fajnie tu się zgrał. Nałożę sobie na całą powiekę cień Velvet od Glam Shopu w płynie. To jest bardzo ładny odcień fioletu. I nałożę go syntetycznym pędzlem. Do tego używam takiego rozczapierzonego pędzla. I akurat tutaj mam pędzel Anatomia Mix 1. Oczywiście możecie użyć tutaj dowolnego pędzla, jakim po prostu lubicie nakładać kremowe produkty, czy też kremowe cienie. Nakładam sobie właściwie na całą powiekę i rozcieram ku górze. Cień się obłędnie rozciera. Praca z nim to jest naprawdę przyjemność. W ogóle ta praca z tymi cieniami z Glam Shopu, no może oprócz tych dwóch, które tam testowałam w filmiku, kiedy był test nowości i one miały słaby pigment, czyli ten biały i żółty, no ale fakt, że ciężko jest otrzymać dobry pigment w takich jasnych kolorach, no to z tamtymi no nie było po prostu takiego pigmentu, ale pozostałe naprawdę pozytywnie mnie wciąż zaskakują. Użyłam odrobinę tego cienia, jak widzicie, on się przepięknie rozciera. Jak chcę sobie rozetrzeć granice, żeby one nie były takie ciężkie, to sięgam po pędzel i tutaj obojętnie jaki pędzel tak naprawdę weźmiecie, taki puchaty, rozłożysty. To jest akurat pędzel Boho Beauty, numerek 206. W dzisiejszym makijażu użyję palety Herbaciana róża, Kwitnąca wiśnia. Pomieszało mi się, bo ostatnio herbacianej róży bardzo często używam. I skorzystam tutaj z cienia Kwitnąca róża. Idealnie ten cień pasuje mi właśnie do tego koloru. I po prostu osuszam sobie tak jakby ten matowy cień, chociaż on już zastygł, więc to jakby nie ma obawy, że coś tam będzie się zbierało. Ten makijaż, przyznaję Wam się, bez bicia, wytrwał ostatnio na moim oku kilkanaście godzin, to było chyba 14 albo 15 godzin, nienaruszony, nic mi się nie pozbierało, także cień sprawdził się świetnie. Dokładnie w tej samej kolejności nakładałam. No i widzicie, tak jakby buduję sobie intensywność tutaj na ruchomej powiece i wychodzę z tym cieniem nieco powyżej załamania.
Powyżej załamania blenduję sobie już resztką na pędzlu, już tutaj nie dokładam i tak samo tutaj przy końcu też wyciągam taką resztką, żeby już nie robić sobie żadnych plam, żadnych dziur. Następnie wracam do tego pędzla Boho Beauty i sięgam po cień Rumieniec Wiosny. Będę sobie blendować, oczyszczać nieco górę. Cienie się przepięknie ze sobą blendują, no i ten kolor tej bazy, tego cienia w kremie idealnie się wpasowuje tutaj w kolorystykę palety herbaciana. Znowu herbaciana mówię. Nie herbaciana, tylko kwitnąca wiśnia. Nie wiem, co mi się z tą herbacianą różą naprawdę ubzdurało. Górę rozjaśnię sobie jeszcze śnieżnym płatkiem, tak żeby troszeczkę obniżyć ten makijaż i żeby oczyścić okolice pod łukiem brwiowym. Życie bez kreski byłoby zdecydowanie nudne, więc zrobię sobie kreskę, tym razem w kolorze i będzie to kredka Artysta, ta w takim fioletowym kolorze, fioletowo-burgundowym, winnym. I teraz, żeby ona mi się nie rozmazała, bo ta kredka nie zastyga, to biorę sobie cień niesiony wiatrem i będę ją po prostu tutaj gruntować tym błyszczącym cieniem, co też da fajny efekt. Lekko takiej mieniącej się kreski. Górna powieka jest już wykończona, więc teraz przejdę sobie do linii wodnej. W zasadzie na dole nie chcę już nic nakładać, chcę, żeby ta dolna powieka była czysta. I na linię wodną nałożę sobie eyeliner Apollca. Znowu ostatnio Was męczę tymi eyelinerami, ale kupiłam wszystkie aktualnie dostępne kolory, więc teraz wezmę na tapet tutaj kolor lilac. Przepiękny, jasny fiolet, cudowny i bardzo, bardzo kremowy, także świetnie się rozprowadza na linii wodnej.
Makijaż oka mam już skończony, więc teraz przechodzę do wykończenia ust. I ostatnio w komentarzach ktoś napisał, że cały czas maluję usta w kolorach nude, więc dzisiaj stwierdziłam, że trochę zaszaleję, mam nadzieję, że będzie ok. I biorę sobie tutaj szminkę Lip Stain od Sephory w takim no dość intensywnym kolorze, to jest numer 16. Makijaż jest już skończony, mam nadzieję, że taka propozycja makijażu przypadła Wam do gustu i z chęcią się zainspirujecie i wykorzystacie ten makijaż u siebie. Oczywiście możecie nałożyć coś nudziakowego na usta. Ja pod którymś z filmów przeczytałam, że po prostu cały czas używam nudziakowych kolorów i chcielibyście zobaczyć coś mocniejszego na ustach, więc mam nadzieję, że taki makijaż i takie usta przypadną Wam do gustu. Na koniec makijażu oka dodałam sobie jeszcze cienia pośród lampionów i zapomniałam tego nagrać, niestety przypomniało mi się dopiero, gdy już nagrywałam końcówkę, także wybaczcie mi. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodobał. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!
In the middle. Am I one of those crazy people?